Cześć, witamy serdecznie. My jesteśmy teraz aktualnie po 39. edycji Srebrnej Sztangi, która się odbywa od 39 lat we Wrocławiu. W tym roku na rok przed Igrzyskami Paralimpijskimi w Tokio. Fajne zawody, dziękujemy wszystkim zawodnikom, trenerom, którzy do nas przybyli. Natomiast nasz kolejny trener ma niespodziankę, bo niebawem we Wrocławiu będzie gala boksu, na której on wystąpi. Może teraz troszeczkę Mirek o tej gali.
Dokładnie. Trenerze Mariuszu, otóż 23 listopada będzie gala Biznes Boxing Polska. Jest to gala charytatywna o charakterze rozrywkowym, na której wystąpię jako zawodnik. No, przeciwnika dopiero poznamy na ważeniu, taka jest reguła programu, ale zapraszamy wszystkich, a także wszystkie osoby z niepełnosprawnością mają bezpłatny wstęp, więc wszyscy, którzy mają ochotę, widzimy się na gali 23 listopada w hotelu Terminal we Wrocławiu.
Serdecznie zapraszamy.
Dziękujemy.